Nie zgadzam się, że samorząd gminy Żytno nie interesuje się sprawami sportu. Tylko w, w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym dwudziestym drugim pozyskaliśmy z Polskiego Ładu ponad osiem milionów na budowę dwóch hal sportowych. Tak mówi Mirosław Ociepa, wójt gminy Żytno. Zapraszam do wysłuchania tej rozmowy. Dzień dobry, witam na portalu Radomsko dwadzieścia cztery. Dzisiaj zaproszenie do rozmowy w temacie przyjął wójt gminy Żytno Mirosław Ociepa. Dzień dobry, witam serdecznie, panie wójcie.
Witam Państwa, witam niezależnego redaktora po tak długiej przerwie.
Po tak, to jest taki wytyk w stosunku do mnie, że tak rzadko pana zapraszam?
A ty to już proszę sobie samemu odpowiedzieć na to pytanie.
Aha, dobrze. To tym niemniej dziękuję za przyjęcie zaproszenia. Panie, panie wójcie, która dyscyplina sportowa jest panu najbliższa sercu albo która była w dzieciństwie?
Bardzo jest mi miło. O, w dzieciństwie zawsze była piłka nożna, bo od młodych lat grałem w piłkę nożną. No, grałem także w Wiktorię Żytno, bo pewnie to pan redaktor sugeruje.
Mhm.
Może nie tak, jak ktoś wcześniej przedstawiał w latach siedemdziesiątych, bo aż tak wiekowy nie jestem, ale w latach osiemdziesiątych, osiemdziesiąt trzy, osiemdziesiąt cztery, osiemdziesiąt pięć, będąc w szkole średniej, mechaniku, dojeżdżając sobota, niedziela, nie wyobrażałem sobie, żeby w sobotę czy w niedzielę nie rozegrać meczu z Wiktorią Żytno.
Mhm. To teraz się pan obraził na piłkę?
<laughs> W żadnym wypadku.
Na klub?
Ja się na nikogo nie obrażam, a tym bardziej na klub.
No, panie wójcie, ale wszystko wskazuje na to, że najprawdopodobniej klub sportowy Wiktoria Żytno piłka w piłce nożnej nie otrzyma licencji na rozgrywki w rundzie jesiennej. I to nie jest tak, że ja sobie to wyssałem z palca, z palca, tylko to już jest prawie oficjalny komunikat przekazany przez Łódzki Związek Piłki Nożnej Delegatura w Piotrkowie Trybunalskim, bo na ten temat rozmawiałem nawet z kierownikiem oddziału Stanisławem Sipą. Wie pan o tym czy nie? Bo widzę trochę takie zdziwienie na pana twarzy.
Nie, oczywiście, że wiem. Nie, no może nie zdziwienie, oczywiście, że wiem, bo po dosyć długim czasie, że tak powiem, licencjonowania klubu sportowego, klub sportowy otrzymał pismo właśnie z delegatury piotrkowskiej o problemach dotyczących licencji na kolejny sezon rozgrywek.
Nie? Mhm. Mhm.
O tym była rozmowa z prezesem klubu. W związku z tym, że no jest to temat dla mnie bardzo ważny, odbyła się też Komisja Kultury, Sportu Rady Gminy Żytno.
A dlaczego na tą komisję nie został zaproszony prezes?
Nie, i to jest no, kolejna nieścisłość.
Nieprawda?
Oczywiście, że tak, bo prezes był na tej komisji.
No mówi, że został zaproszony po komisji. Czy ktoś z komisji przekazał mu informację?
Nie, nie, nie. Nie, został zaproszony oczywiście na komisję, ale tak jak państwo mający cokolwiek do czynienia z samorządem, to doskonale wiedzą, że w zasadzie każda komisja to ma szereg innych tematów i komisja rozpoczęła się wcześniej, ponieważ zajmowała się innymi sprawami.
Mhm.
Natomiast pan prezes został zaproszony na godzinę piętnastą, komisja rozpoczęła się o godzinie czternastą, po to, żeby wspólnie rozmawiać o tematach związanych z klubem sportowym Wiktoria i o problemach, jakie zostały przedstawione przez Łódzki Związek Piłki Nożnej, delegaturę w Piotrkowie Trybunalskim. Ten temat wiadomo, że w tym gronie nie został rozstrzygnięty, dlatego w dniu jutrzejszym odbędzie się w takim szerszym gronie, już może nie w formule z posiedzenia Komisji Rady, natomiast będą przedstawiciele i z Klubu Sportowego Wiktoria, zarządu klubu przede wszystkim, ale też, co ważne, będzie dla mnie osobiście prezes, chociaż teraz po tych zmianach to jest kierownik delegatury Piotrkowie Łódzkiego Związku Piłki Nożnej, pan Stanisław Sipa.
Mhm. Mhm. Będzie obecny?
Jutro o godzinie, tak, będzie obecny, jutro, jutro na godzinę siedemnastą dwadzieścia jest umówione spotkanie właśnie w takiej poszerzonej formule.
Będzie obecny na tym spotkaniu? No bo wie pan, no, bo no dobrze, w takim razie jakie są postanowienia? Rozumiem, że te szatnie, nie wiem, będą wybudowane, nie będą wybudowane, bo tu z relacji Sebastiana Grzegorczyka wynikało, że te informacje, które zostały mu przekazane po Komisji Kultury Fizycznej i Sportu, to, to były żadne informacje, tak jakby nie było żadnego punktu wyjścia i jakby nic nie drgnęło, że to były puste zapewnienia. Powtarzam, powtarzam, że stwierdził, że pana zapewnienia były, ale to były przez cały czas, to są puste zapewnienia, bo ten problem trwa od dwa tysiące dziewiętnastego roku, panie wójcie.
Znaczy na Komisji Oświaty, Kultury i Sportu były pewne propozycje, o które, które zostały przedstawione prezesowi Klubu Sportowego Wiktoria Żytno.
Mhm.
Prezes był jako jednoosobowy w tym momencie przedstawiciel zarządu i klubu sportowego i doszli żeśmy wspólnie do wniosku, że te propozycje należy omówić w szerszym gronie i to szersze grono będzie jutro z udziałem właśnie no, najważniejszej osoby w tychże rozmowach, czyli pana kierownika delegatury Stanisława Sipy.
Mhm.
Będą pewne propozycje, które
No właśnie, najważniejszy głos chyba w tej dyskusji jutro to będzie głos wójta gminy Żytno Mirosława Ociepy, który Przedstawi jakie propozycje? Jakie, te, jakie to będą?
No naj-, panie redaktorze, najważniejszy głos według mnie będzie pana prezesa Stanisława Sipy, bo z naszej strony pewno, będą pewne propozycje.
Jakie to będą propozycje?
Propozycje związane z modernizacją zaplecza sportowego przy sali gimnastycznej w Żytnie. Na komisji już padła deklaracja, prośba z mojej strony w kierunku pani dyrektor, żeby w okresie wakacyjnym przeprowadzić taki remont tegoż zaplecza po to, żeby z niego korzystał klub sportowy Wiktoria.
No dobrze, to w takim razie niech mi pan powie, jaka jest odległość ze szkoły, z sali gimnastycznej na boisko?
No odległość, ja tutaj słyszałem w programie, przemierzył prezes klubu. Z jednej strony podał, że to jest dwieście metrów, z drugiej dwieście trzydzieści metrów.
To wie pan, że to, że tak nie może być, że naj, największa odległość to może być około chyba trzydziestu do dwudziestu metrów, gdzie zawodnicy wychodzą z szatni, wchodzą na boisko.
No i to jutro rozstrzygnie pan prezes Stanisław Sipa.
No ale co, uważa pan, że pan prezes Stanisław Sipa zmieni w tym wypadku przepisy, które obowiązują?
Ja nie wiem, czy przepis mówi dokładnie dwadzieścia trzydzieści metrów, czy...
To nawet niech będzie pięćdziesiąt. To i tak nie, nie spełnicie, jeżeli chcecie wyremontować.
No nie wiem, czy jest pięćdziesiąt. Czy, czy przepis ogólnie mówi o jakichkolwiek odległościach, czy mówi w... Nie, nie.
Nie, no, no tu, tak, tak w rozmowie ze mną mówi prezes Stanisław Sipa, to potwierdził w rozmowie ze mną prezes Klubu Sportowego Wiktoria Żytno. Pan o tym wie, czy nie, panie wójcie?
Oczywiście, że wiem, natomiast w przepisach, panie redaktorze, nie ma określonej odległości. Jest tutaj wyłącznie decyzja O Z P N.
Polemizowałbym w tym, w tym, w tym względzie, ponieważ yy, zgadzając się z pana oceną, z pana yy, zdaniem, że to może być odległość dowolna, to wie pan, tu jeszcze wchodzi inny, na, inny problem jest, a to jest problem bezpieczeństwa zawodników, dzieci trenujących, które muszą pokonać nawet te dwieście czy sto metrów, idą drogą chyba, prawda? Muszą przejść.
Nie, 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 panie redaktorze. Znaczy w tym momencie ten, to, ten stan dotychczasowy, to co, to, co, to, co tutaj prezes przedstawiał, to tak jak byłyby dwie lokalizacje, że drużyna Wiktorii, gospodarze przebiera się w innym obiekcie, faktycznie, faktycznie oddalonym, może nawet więcej jak te dwieście metrów, ale problem polega na tym, że, że ten obiekt jest po drugiej stronie ulicy, drogi konkretnie powiatowej.
Obecnie było tak, prawda? Tak. I ona musi iść dwieście metrów, przechodzi przez jezdnię. No właśnie.
Natomiast w tym momencie propozycja tego zaplecza przy szkole, no to jest całkiem bezpieczna. No ja ubolewam nad tym, że ta odległość jest te dwieście metrów. Natomiast jest to jedna nieruchomość, jedna duża działka, która stanowi własność gminy, jest kompleksem obiektu sportowego i jednocześnie szkoły.
Ale czy wtedy w szkole, w tym obiekcie sportowym w szkole będą wydzielone dwa pomieszczenia osobne dla jednej drużyny, dla gospodarzy, dla gości? Musi też być osobne pomieszczenie dla sędziów.
No i właśnie taka, taka propozycja jutro padnie.
Czy tak będzie?
Ale będzie to w tej szkole? Bo trochę dyplomatycznie pan mi odpowiada, że taka...
Tak. Nie, oczywiście, że tak i to, to jutro przedstawimy osobom, które przyjdą na spotkanie.
A dlaczego to tak długo się ciągnie, panie, panie wójcie? Od dwa tysiące dziewiętnastego roku, bo warunkowo, już teraz warunkowo licencję klub otrzymał do czerwca, do trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. To już warunkowo, biorąc pod uwagę te przepisy, których nie mogliście spełnić.
Być może ja, tak, ja, ja tutaj no nie chcę odpowiadać, że tak powiem, za stronę klubu sportowego, ale być może, być, być może, nie, być może, być może jest to dlatego spowodowane tym, że ten obiekt po drugiej stronie ulicy drogi powiatowej w międzyczasie był też remontowany i tam jednak klub sportowy i zarząd widział potrzebę finansowania w tamten obiekt.
Dlaczego? Ale panie wójcie, no klub sportowy... Mhm.
Tam były płytki zakładane, tam był natrysk sporządzony, tam była instalacja elektryczna wymieniana, także tam to zaplecze.
No dobrze, ale pan, nie zgodzę się z teraz z pana tutaj wywodami, ponieważ od samego początku wiadomo, że ten, ta odległość to nie jest zgodna z przepisami. Warunkowo klub dostał licencję do czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, do końca czerwca. Wcześniej pan, wcześniej prezes nie monitorował panu tych problemów, że to jest cały czas warunkowo, że w końcu no, klub jeszcze uległ, spojrzał przez palce.
Znaczy, panie redaktorze, jeśli, jeśli, klub, jeśli klub sportowy Wiktoria Żytno wychodził z propozycjami remontu tego istniejącego obiektu, no to środki publiczne, gminne szły na remont tej, tego zaplecza sportowego, które Wiktoria od wielu lat użytkuje.
Mhm. Mhm.
I, i, i to w tym momencie, w ostatnim czasie poszła ta propozycja, że jednak no nie może być przejście przez drogę publiczną i dlatego idziemy w kierunku obiektu gminnego, zaplecza sali gimnastycznej przy szkole podstawowej.
Nie wiem, czy to jest, bo wie pan, co jeszcze powiedział Stanisław Sipa w rozmowie telefonicznej ze mną, że ża- z żadną gminą z terenu powiatu radomszczańskiego nie miał takich problemów jak z gminą Żytno.
Bardzo przykro mi słyszeć, że akurat takie stwierdzenie.
Były takie problemy podobne w gminie Lgota Wielka, tam ten problem też został rozwiązany i to pozytywnie. Ale jeszcze dopytam jedno, bo y, słyszałem pana wypowiedź, udało się gminie pozyskać i to spore środki z Regionalnego Programu Rozwoju Dróg Samorządowych chyba, będą drogi remontowane. Nie ma takiego programu, jeżeli chodzi o Ministerstwo Rozwoju Spor- Kultury i Sportu, żeby pozyskać pieniądze na takie właśnie inwestycje? Nie byliście zainteresowani, czy nie ma takiego programu?
Programy są bardzo różne i tutaj trzeba podziękować, że te możliwości się pojawiają i z tych możliwości gmina korzysta. Tak jak pan zauważył, panie redaktorze, że wielkie środki pozyskujemy na przebudowę dróg, bo faktycznie.
A na infrastrukturę sportową?
A na infrastrukturę sportową w tym roku pozyskaliśmy sto dziesięć tysięcy, żeby zmodernizować właśnie obiekt sportowy w Żytnie, czyli głównie płytę boiska stadion i tam będą wymienione wiaty stadionowe, bo z tym też był pewien problem na, na nowoczesne. Będą zamontowane piłkochwyty, będzie dokumentacja na oświetlenie uliczne, będą wymienione bramki, ponieważ też są wiekowe, nie wiem.
Tylko szatni nie będzie.
No i, i, i o tym będziemy jutro rozmawiać. Myślę, że problem da się roz, rozwiązać, bo, bo po to się spotykamy, żeby go rozwiązać.
Kto będzie uczestniczył w tym spotkaniu?
No na pewno będą, na pewno będą tak uczestniczyć przedstawiciele klubu sportowego.
Przedstawiciele Komisji Kultury Fizycznej i Sportu?
Nie wiem, jak szeroko będzie reprezentowany zarząd klubu sportowego. Zakładam, że będą też zawodnicy. Być może pan Stanisław jeszcze przyjedzie z osobą z Łódzkiego Związku Piłki Nożnej.
Mhm.
Ze strony gminy, no oczywiście ja będę, będzie przewodniczący rady, będzie przewodnicząca Komisji Rozwoju, być może wiceprzewodniczący rady.
Czyli rozumiem, że na tym spotkaniu padnie, padnie propozycja, czyli takie oświadczenie, że w budynku szkoły, czy w sali gimnastycznej, jak, jak mam to rozumieć?
To jest zaplecze sali gimnastycznej.
Za, w zapleczu sali gimnastycznej będą dwa osobne pomieszczenia z natryskami dla drużyny gości, zawodników, sędziów, tak żeby spełniały warunki, które powinny być spełnione, żeby drużyna została dopuszczona do rozgrywek jesiennych w czwartej lidze.
Z naszej strony będzie taka propozycja, bo no jednak ten obiekt szkolny w Żytnie no mamy rozbudowany, on powstawał w czasie, kiedy w Żytnie funkcjonowała szkoła podstawowa, był, była reforma, powstało gimnazjum, funkcjonowała szkoła ponadgimnazjalna. Na dzisiaj już tych szkół wiadomo, że nie ma, jest tylko szkoła podstawowa. Jak w każdej szkole wiejskiej dzieci ubywa, także tam powierzchnię powinni żeśmy wygospodarować, z której klub sportowy mógłby korzystać.
Mhm. I ostatnie pytanie dzisiaj w naszej rozmowie, panie wójcie, a co pan powie społeczności gminy Żytno, yy, piłkarzom, drużynie i sympatykom piłki nożnej, jeżeli yy, te warunki nie zostaną przyjęte przez Łódzki Związek Piłki Nożnej i delegatury, delegatura w Piotrkowie Trybunalskim jutro?
Panie redaktorze, będę się zastanawiał, co powiedzieć, jeśli taka decyzja zapadnie.
Czyli wnioskuję, że jest pan pewny, że takiej decyzji, że będzie na, na tak, nie na nie.
Znaczy, ja nie chcę tutaj rozstrzygać, ale jestem przekonany, że tak samorządowi gminy Żytno, klubowi sportowemu Wiktoria, samej nazwy Wiktoria, jak i Łódzkiemu Związkowi Piłki Nożnej. No wszystkim stronom zależy na tym, żeby Klub Sportowy Wiktoria dalej prowadził rozgrywki na własnym stadionie, który jest jeden z bardziej nowoczesnych stadionów w powiecie radomszczańskim.
No ja bym nie dodał, panie wójcie, no,
Ma, ma sztuczne nawodnienie. Nie każdy stadion, nie wiem czy w ogóle którykolwiek w powiecie radomszczańskim ma sztuczne nawodnienie.
zgadzam się z tym, ale nie zgodzę się z tym, że pan powie, że to najnowocześniejszy obiekt sportowy, który nie posiada szatni zgodnie z przepisami.
Jeden z najnowocześniejszych.
No dobrze, ostatnie zdanie należy dzisiaj do pana. Dziękuję bardzo, panie wójcie, za przybycie, za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Wójt gminy Żytno był dzisiaj gościem portalu Radomsko dwadzieścia cztery w programie W Temacie. A ja dziękuję państwu za uwagę. Zapraszam. Portal Radomsko dwadzieścia cztery W Temacie, program o godzinie dziewiętnastej czterdzieści pięć w poniedziałek, środę i piątek. Zapraszam serdecznie. Do usłyszenia i do zobaczenia.